Nie dolecę do niego, leciałem sobie. Dobra, jedna skrzynka.
Na tym budynku jest koleś.
Kolejna skrzynka. No jeszcze tylko jedna. U, 4 siorko. Dobra, mam już wszystkie skrzynki, wszystkie miałem w jednym domku. <laughs>
Kuna 3, 2, znaczy Famas i dwie M-ki, nie?
No ja mam Famasa, pompę, szarą teka zielonego, snajpę niebieską i dwa splesze jeszcze. No i 90 km. Dobra, stówę dałem typowi.
Jest od strony masz gościa na pancerze.
Powaliłem chopa, dobiłem go. Papa. Pa.
Biegnę.
<coughs> No jego kolega teraz mnie będzie raszował, no tak jak myślałem.
A gdzie jest?
No pode mną. Dostał już. Dobra, ma. Leż.
No to git.
Nie no, wygrali, bo mieli teki. A teraz duszek.
Lecą duchem.
Jeszcze za chwilę drugi przyleci. Może drugi już będzie chciał pograć trochę. No i 3 kile, a dwóch chłopów tylko to było. Tylko 100 kewa.
Dobra, idę skrzyneczek szukać, nie?
No ja już jak znajdę, to ci będę ze...
Bo mam 2 z 7. No 3 będę miał teraz.
Tu masz.
Zara. I też mam jedną jeszcze w budynku. Czy można zagrać? Jasne, wystarczy wbić na Discorda, na poczekalni i dać znać, że jesteś. W sumie bardzo chętnie zagramy.
Masz miejsce na kawy?
Mam 7 małych kebów.
A. Chyba, że se rzucić tego splasha. A dobra, dużą znalazłem.
Nie masz Discorda? No to pobierz. Ej, brakuje mi jednej skrzynki oprócz tej, co mi zaznaczałeś. Gdzie ona była?
Na środku. Tu.
A, jeszcze potkę rzuci.
Kurna, jak mnie wystraszyłeś tą potą. Ja nie mogę otworzyć tej skrzyni, czaisz?
Chłopie. No to musisz zbudować sobie daszek czy coś, tylko nie rozwal. <laughs> Nie no, stąd możesz otworzyć.
No ni chuja nie sięgam! No nie mogę.
Chyba. O, ja już ustawiłem.
To się odsuń. No dobra, mam. Jedna skrzynia, nie? Ło, power jumper. No pytanie, czy gość zostawił skrzynię tutaj w namiocie? <laughs> Dobry chłop. Szanuję. Kombat. Ten się nie zrespił? Czy już nie ma?
Szczerze? Nie wiem. Chyba nie ma. No nie, chyba nie ma, bo jest tyle rakiet, granat, tych RPG-ów, że... <laughs>
No.
Nie wiem, RPG mityczny item, a potem RPG-ów wiesz ich 100.
Dałem na ten.
Porąbana.
Na północ.
A jest tu chata jak ta... Jakaś tego...
Nie wiem, szczerze mówiąc.
Właśnie nie wiem, gdzie one są.
Byłem tylko o tej na środku, tam przy ruinach.
Nie, nawet o niej nie widziałem. A nie, wiem, nad sklepową jest, o, bo tam byliśmy. <laughs> Dlatego wiem.
No tak, no to mówię, że ta przy ruinach.
A, to jest dla... No, dla mnie jest to przy zalewie.
Ona jest tu. No kuźwa, jak ona jest tu w tym miejscu, no to w chuj się zaleje.
Co, jak tu? Nie no, to jest tu. To jest domek Starka, a tu jest chatka. Chodź na Quinjeta, a nie.
Tu jest chatka. Nie, bo tu jest ten, czekaj, bo exp tu jest.
No, o, tu jest chatka, no. Ciekawe, czy boty Starka mogą zabić tego.
Expa zbieram, gościu.
O, Quinjet nie.
Ducha?
Ducha.
Ja pierdolę, przecież tu nic nie widać, nie?
Właśnie czasem tam gra jest mega mocna, a czasem już jest słabsza. Teraz jest tak mocna, że słabo mega. Wyrzucam dwa splesze, bo mam dwie duże. No zdechnij.
O nie, zgubiłem. O, to nie biorę nawet.
Jolo hakuje.
Może duchy zabiorę. O, trzecia dusza. O, nawet dwie tu były, to już zostałem jedną. Wszystko mam niebieskie oprócz pomp. Nawet, chłopie, kilof mam niebieskie i duże poty nawet mam niebieskie, nie?
Ty, tak szczerze, to... Se wezmę, kurde, starkową broń. To raz. A, tam jeszcze ucieka właśnie. Czemu się tutaj aż doczołgałeś, chłopie? Halo.
Ale tam jest chatka tego. Chyba, nie? Czy nie? Czy mi się wydaje?
Ta jest, no, wiedźmy.
Ty to dawaj, może będą miotły jeszcze. To mamy splasha to. Czy ktoś jedzie?
Nie, nie słyszałem.
Tak, na plecy moje są, tam jest samochód jakiś. A, to daleko. Jak będzie miotło, to wywalam za WP. O, tu jest pudełko z miotłami. O, ale świetliki są przed nim.
Ja mam miotłę. Goście na Starku są.
O, aha, czyli to goście byli.
Widział mnie.
No mnie też. Kurde, teraz by się przydało, bo ja wyrzuciłem.
32 dostał.
<laughs> 20 dostał. 20 kolejne, czyli 38.
35.
To ten drugi jest. O kurna, kontrol mi spadł.
Kewa łykam.
<laughs>
Niech ci kontrol spot.
Źle klikłem i tak podskoczył i kurde wypadł mi. Z mechanicznej, nie? Klawiatury. Łatwo wypada. 66 czerwony. Leży jeden.
No wyrzucił mnie tym.
<laughs> Jak dostał za 200. Legendarnego teka miał. Dużo patka chcesz?
No to możesz dać.
A jedę po kontrolę.
Dziękuję. Gościu mi A to oni, kurwa.
Tu.
No ja pierdolę, dalej mnie jeszcze wyrzuci.
Dobra, muszę poszukać kontrola.
<laughs> Chcę poszukać kontroli.
Ty no kurna nie ma go.
Przełóż drugiego.
Chłop będzie teraz pół godziny szukał kontrola, nie?
Mama! Schował się za tym. Za przedłużaczem.
Pog. O, emeczka niebieska. I takie wyposażenie mi się podoba, bo mam wszystko niebieskie.
No ja miałem przedtem, teraz mam... Oprócz pompy miałem, nie? Stakujesz kawy?
No, mam 6 małych. Daj do strefy, bo mamy 40 sekund.
A, masz.
Auto jedzie na moście. Weź sobie obczaj, co tu wyłowiłem, bo nie wiem w sumie sam.
No o to jest... O kurna! Przecież to są dwie duże potki, tylko że zjada się od razu.
No. To biorę. <laughs> Złota wędka pokczam.
Jak złota wędka, niebieska chyba.
No, znaczy niebieska.
Ja raz miałem tak, że harpunem se łowię, nie? I tak łowię i tak... Siorbosono, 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 siorbosono. I tak 6 siorboson, chłopie, ja pierniczę. Można postakować poczyce, nie? Miałem 6 dużych pot, tak jak. Że mogę tylko jeb jeb, mam kluczowo. <laughs> Porąbane. Siorbosona jest nawet lepsza niż siorboryb. Tylko że siorborybka cię uratuje na przykład przed strefą, nie?
Gościu przed nami.
To, no. On tak skacze, dostał 20.
No tam był ten.
Też dostałem 20. Ale ja dostałem 27, niedobrze.
Bez kewa ten gość na blisko.
Ten leży.
Na górze jest.
Rybkę se zjedz. Dobra, 90, biało, biało, biało.
Gdzie on jest?
33 mniej.
Lotnią, lotnią.
Za budynkiem.
I spróbuj kliknąć drugi raz coś. O, kolejni mnie atakują. Piję dużą potę, uważaj.
Czemu ten śmietnik się nie rozpada?
Ej, nad tobą typ. Spadają na ciebie kolejni. Jeden, Wolverine ma minus 130. Jeszcze plecy mi robią. Dobra, uciekamy do strefy?
Ta. Lewym przyciskiem myszy opadasz.
Mam 12 HP.
Jak coś.
Jo, mam chłopa w domku.
No ale on jest na parterze. Znaczy na schodach siedzi, więc luz.
Chodź do mnie, daj mi potki dwie.
Gościu zginął w strefie.
Daj mi potki dwie.
Kurwa, zjadłem!
Ja mam 9 HP, nie? Ale full kewa.
Duch był jeszcze za tym. Jest cały czas gościu w tym budynku.
30.
Rozwalam mu ten dół.
Uciekł stąd. Nie wiem, gdzie jest. Idę.
Na mnie. Nade mną. Ja pierdolę.
Kurde, wywali mnie.
Leży.
<coughs> Trap.
Pułapkę. No nie, no coś zajebał tego skara.
Weź.
Kuźwa, nie wierzę.
Mamy leczenie jeszcze jakieś?
Jednego małego keba mam.
Ja pierniczę. Nie wiem, tu była dynia, a nie cukierki. No leci tu, poleciał.
Ląduje ktoś.
Tam jest, na swoich itemach. No nie, no przecież tu nie ma leczenia, nawet kapus.
Leży.
Dobra, ej, drugi raz klikniesz na miotłę, to wtedy ona się wyłącza i nie
Tak, tu masz ten, ej, chodź, tu są jakieś cukierki.
Te przekąski jem teraz.
Są cukierki jakieś. Nie wiem, co one leczą, ale pierdalaj.
Wszystkie leczą na pewno HP, zwykle.
I skrzynia do skana jest, ej.
Kukurydziany.
Tylko że nie ma jak się zeskanować już.
Ciągówka jakaś. No to dwa splesze, ho. Co, nie widziałeś? Schodami były.
Nie, nie widziałem ich, no.
No i pokczam już prawie polawamy.
Daj do kosza. Ej, czekaj ty, można się do budki jeszcze tu przebrać. Tam jest skrzynia na dole.
A po co się przebrać? A!
Tam jest skrzynia do skana na dole. W tym budynku.
To ja zrobię.
Miejmy nadzieję, że się opłacało.
Ja małe kewy mogę zebrać.
W sumie ja też potrzebuję leczenia. No, biorę splesze, a to może... albo uderzeniowe.
Możesz rzucić te splesze, ty.
A! Rzuć. I miotła. To w chuja widać. <laughs>
No.
Ja jeszcze mam papryczkę. <laughs> Czekaj, może rift jest, chodź.
No ty gnoju. Nie no, miotła mi się załaduje, zanim ja ten dojdę.
Ale rift cię wywali do góry, a miotłą to może maksymalnie dotąd wylecisz.
Kurna, już poszedłem w prawo.
Dobra, no to leć sobie, lecę riftem.
Stary, jeszcze coina expa zdążę zebrać.
Ale mgła. <laughs> To jest kolejny rift.
No oczywiście zdążyłem w chuj. Oczywiście jakby inaczej musiało wziąć i rozdupcyć mi wszystkie te coiny po okolicy, nie? I chuj, nie znajdę tej jednej, która gdzieś poleciała w pizdu, nie?
<laughs> Ląduje na zrzucie. O, Skar.
Bum.
I duża pota.
Mam małą, to wezmę.
Jedną małą?
No.
A, to wale uderzeniowe. <coughs>
6 gości razem z nami i jeden duch. No to pog.
No dobrze, bo jeden duch to jest mało. Tylko najgorzej będzie na przykład, jak zabijemy tych czterech i nagle pięć duchów potem będzie nas raszowało na przykład.
I tak wygramy.
Nie no, sam kontra pięć duchów to ci powiem, że nie jest tak.
Nie, no ale tak wygrać jako duch. <laughs>
Nie no, bo jeśli my będziemy ostatni, którzy umrzemy, to nie mamy wina za ducha. Wina za ducha masz, jak już jesteś duchem, a zanim się zmienisz, to wiesz.
Ty, dawaj na górę. O. W sumie racja, po chuja buduję. <laughs>
O, ducha nie ma, typa nie ma.
Ty, patrz, co tu się zrespiło.
Co?
A nie, to mu kurwa znacznik twój. <laughs> Mówię ten, zbieracz się pojawił, bo nie widziałem dołu, nie?
<laughs> Piu. Na starku są pewnie. Tak, tu jest chłop.
Kurwa, ja go w tej... O, aha, on mnie widzi, a ja go nie widzę w tej mgle. O co chodzi? RPG.
RPG do ciebie leci od niego.
T.
Dobra, dwa! I lifta użył. Ty dawaj, będziemy go laserować. <laughs>
Gdzie on kurwa jest?
Dostał. Dostał znów.
Dostał, ty! 10 HP ma. I na strzała jest dosłownie.
No to lecimy! <laughs> Ja pierniczę duszy. No i leczy się bandażem.
Lewym klikaj. Lewy klikaj już.
O fuck, nie w tą...
No nie pierdol, że wyjebał gdzieś.
Nie, ja pierniczę.
Ale on jest na górze, ty. Nade mną jest. No biało ma, no. Ile razy, kurwa.
Ulala. Po co mam dwa skary?
<laughs> Nie mam pojęcia.
W sumie, mogę mieć dwie miotły, ale pokczam.
Dawaj na górę.
<laughs> Co? Dwie miotły mi się wtedy ładują? O, dupy. Na jeden wolny slot.
Stary, jak chcesz, to możesz mieć jeszcze nawet... Ej, złota ta. Złoty RPG jest.
Oho, biorę.
Mam rakiety? Nie mam rakiet.
Może rocket rjdzik.
Nie, dzięki.
Krzaku już nie ma. <laughs> Przynajmniej tym, bo są inne jeszcze.
Ej, czterech gości jest, czyli duchy. A duchy, znaczy duchów nie ma, no.
Nie no, dwóch.
A nie, no, dwóch.
No to dwóch gości zabić, a potem dwóch duchów zabić.
To sprawdzaj teraz ten krzak. A potem tamten RPG-iem.
Ty, a może Skybase? Mi tego nie widać. Serio, bo widziałem, że ludzie robią Skybase.
Chodź na fioletowego tego. Expa.
Bo na drzewie są gdzieś. Taki fioletowy, gdzie ty masz?
No tu mam.
To ja nie mam. Jezus, ile drzew. No Skybase'a nie ma, nie?
No oczywiście wyleć.
Jest Skybase!
Czekaj chwilę, daję monety zebrać do końca. <laughs> Serio jest Skybase? <laughs> Naprawdę?
Ej, oni aż tak poza strefą budują, że się trzymają. Ty, na czym to się trzyma?
Przecież rozwaliliśmy to, nie?
No tak mi się wydaje. Aha!
Co? Ja pierniczę, ja przez w ogóle go nie widzę, on mnie widział. Chyba nie mają jak zeskoczyć z HBS-a. Przynajmniej tyle. Ale chłopie, ja go w ogóle nie widzę, nie? Ja ledwie co widzę budowlę, a chłop mi wywala, nie?
Ja też ich nie widzę.
Przecież to mi heada wywalił, porąbany chłop. Się wystraszyłem, że zeskoczył i będziemy mieć przerąbane, nie? No trzeba wywalić to za strefą, to oni w końcu będą musieli ten.
Albo riftem wlecieć im na górę.
Dobra, leci.
Lecą, dobra.
Mają trampolinę.
Mają trampolinę.
Nie zdążyłem rozwalić, przeżyli. Ja pierniczę.
Ale dostał 28, jeden i drugi.
Jem jabłka, chłopie. O, już chciałbyś drugi raz mnie ze snajpy trafić. Nie, pierwszy był, dobra, ale stówę dostał. Dojebie ich duchem. On maloła ten, no. No i chuj, ja jeszcze będę miał winę, jedynie ty możesz mieć winę. Nie strzelaj w ducha, bo ja jestem duchem, nie? Ja cię nie będę bił. Dobra, nie bij mnie. Ja idę po niego.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Kolapsuję go.
Biało ma.
Dobra, zabij mnie. Zabij go, no. Teraz mnie.
Gdzie ty jesteś?
Chuj, tu jestem ja.
Kurwa, rzuć się, bo nie widzę. <laughs> A ja jeszcze tamten.
No i został ci tylko ten, no. <coughs>
Ty go obserwujesz, czy mnie obserwujesz?
Ciebie. Kurde, w sumie mogę... Mogłeś mnie nie zajeść, to bym ci powiedział, gdzie jestem.
No, no właśnie.
On leci chyba za tobą. Nie słyszałeś? A nie, jest tu.
On ma 100.
Tak. Nie więcej. No to 40.
Nara.
Ciekawe, czy ja mam za takie coś wina. W sumie... Powinienem mieć chyba, nie?
Powinieneś mieć w sumie, bo ja wygrałem, nie? Jakby.
Szczerze nie wiem. Coś to Kefor wbija, to gramy areny?
No, a ręki spoko.